Cześć wszystkim, z tej strony Jagoda i witam Was na moim kanale. Szczerze się tak dlatego, że już od bardzo dawna chciałam założyć swój kanał na YouTube, ale długo, długo, długo to odwlekałam, bo myślałam, że to nie jest dla mnie, że kto mnie w ogóle będzie słuchał, o czym w ogóle tutaj nagrywać i mówić do Was, ale już od tego pewnego momentu, gdzieś z dwa czy trzy tygodnie nawet, myślę o tym non-stop i stwierdziłam, że jeśli nie spróbuję, no to się nie przekonam. Zawsze się zastanawiałam też, o czym powinien być taki pierwszy filmik i stwierdzam, że chyba powinnam zacząć od przedstawienia się, kim w ogóle jestem, bo będą tu pewnie też osoby, chociaż mam taką nadzieję, że będą tutaj też takie osoby, które nie będą mnie znały, czy z Instagrama, czy z Facebooka, więc może zacznijmy od tego. I tak jak już wspomniałam na samym początku, nazywam się Jagoda, mam dwadzieścia osiem lat jeszcze i jestem kosmetologiem. Prowadzę swój gabinet, w którym głównie zajmuję się stylizacją rzęs i brwi, ale od niedawna też prowadzę szkolenia ze stylizacji brwi i mam nadzieję w niedługim czasie poszerzyć swoją ofertę o szkolenia ze stylizacji rzęs. No i o czym my tutaj sobie będziemy rozmawiać? Szczerze mówiąc, sama się jeszcze nad tym zastanawiam, ale myślę, że na pewno będą to treści związane ze stylizacją rzęs, czy brwi, czy szkoleń, dlatego że sama się tym głównie po prostu na co dzień zajmuję. Myślę, że gdzieś tam jeszcze będą wplecione takie smaczki z życia. Też będę brała pod uwagę zdanie osób, które będą obserwowały czy oglądały ten kanał. No bo tak naprawdę to dla osób, które będą tutaj ze mną, będę tworzyć te treści i chciałabym, żeby też miały one wpływ na to, jakie tutaj te treści będą się pojawiać. No dobra, mamy już za sobą ten sztywny wstęp, więc mam nadzieję, że był w miarę okej. I co? Zapraszam Was dalej do oglądania.
To pokażę Wam jeszcze mój backstage. Nie wygląda on jakoś super profesjonalnie, no ale jakoś na początku trzeba sobie po prostu radzić. A tutaj w ręce mam jeszcze kamerkę, na której widać, jak mój synek śpi. I tak właśnie kontroluję, czy wszystko jest ok.
Właśnie odebrałam paczkę z paczkomatu, bo w związku z tym, że zjazd Pimp My Lashes zbliża się wielkimi krokami, no i tam dress code obowiązuje róż, to musiałam coś różowego kupić i bardzo podobał mi się taki komplet z Lamili, różowy, marynarka plus spódnica spodenki, ale z racji tego, że po prostu to był komplet z kolekcji nie wiosennej, tylko letniej, no to niestety wszędzie było wyprzedane. Stwierdziłam, że spojrzę jeszcze na Vinted i akurat okazało się, że parę dziewczyn ma na sprzedaż ten komplet, a jak nie komplet, no to oddzielnie marynarka i spódnica spodenki i właśnie dzisiaj doszły mi jeszcze te spódnice spodenki, marynarkę już mam. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle razem wyglądało na mnie, bo oczywiście na modelce to co innego, a w rzeczywistości to wychodzi różnie. No i co, nie mogę się już doczekać. Teraz jestem opatulona, pędzę do zusu po kwitki, szybkie zakupy i do malucha wracam.
Odpakowałam te spódnice spodenki, które do mnie przyszły, ale no niestety, jak widać na kamerze, góra i dół różnią się od siebie odcieniem różu i jakoś tak nie wygląda to zbyt dobrze, więc będę musiała wybrnąć z tej sytuacji w jakiś inny sposób. Może górę połączę z czymś innym albo dół. Zobaczymy. No, wiadomo, że nie mogło być za dobrze, także będę musiała teraz kombinować. Tu jest mój kolejny zakup, akurat tutaj jestem mega zadowolona jak na ten moment. Zobaczymy, jak będzie w trakcie użytkowania. E, torebka z Guessa, zamówiłam ją na e-obuwie, no i kolejnym plusem jest to, że po prostu trafiłam na e, sporą promocję. Ostatnio zamówiłam też rzęsy od Sablier, w większości są tutaj to brązy, a tutaj mam jeszcze rzęsy czarne w niestandardowym skręcie L. Jeśli chodzi o brązy, no to zamówiłam je w tym odcieniu. Zamówiłam praktycznie całą rozmiarówkę, ten miks kruciaków. I szkoda, że nie zaczyna się to od czwórek, bo tych czwórek naprawdę bardzo brakuje. Właśnie udało mi się wyrwać z domu. Jadę na rzęs. I tak, szewc bez butów chodzi, ja zazwyczaj rzęs nie noszę, raczej tylko jak mam jakieś okazje. Chociaż gdybym miała może trochę więcej czasu, to robiłabym sobie je na co dzień. A teraz w sumie mam dwie okazje, także na pewno się przydadzą rzęsy. Hejo, mamy czwartek, godzina siódma pięćdziesiąt. Ja właśnie przyjechałam na paznokcie, zaraz lecę. Pada śnieg, po prostu to jest zaskoczenie dzisiejszego poranka. Dzisiaj będę się pakować, bo jutro jadę już na zjazd Pimpa. Mogę się doczekać, trochę się stresuję. Jeszcze muszę e, zajechać do Rossmanna, kupić soczewki. I to chyba już wszystko. Pierwszy raz chyba jest tak, że będę gotowa nie na ostatnią chwilę. Będę jechała spokojnie, z myślą, że wszystko wzięłam, nic nie zapomniałam. Dobra, zmykam na paznokcie.
Dobra, biorę się za pakowanie na zjazd. Tak się wczułam, że akurat nawet walizkę mam w klimacie Pimpa, różową. Myślę, że to już będzie końcówka tego filmiku. Bardzo Ci dziękuję, jeżeli dotrwałaś do tego momentu. Będę bardzo wdzięczna, jeżeli zostawisz ślad po sobie, like, komentarz albo subskrypcję. Widzimy się na kolejnym filmiku. Myślę, że to będzie filmik ze zjazdu. Także buziaki i do zobaczyska.